To fragment, a nie, właściwie nie fragment, a koniec, zakończenie sztuki tango, w którym Krzysztof Kowalewski gra słynną rolę Edka, czyli tego takiego chama, który opanował cały świat.
W zamiarze ma.
Zdradzone przez abstrakcję.
Myślał dobrze, tylko był za nerwowy, taki się nie uchowa.
Milcz, kanalio, i opuść ten dom. Ciesz się, że nie żądamy od ciebie rachunku.
A dlaczego miałbym sobie teraz pójść? Powtarzam, on myślał dobrze. Ja tu zostanę.
Po co?
Teraz moja kolej, wy będziecie mnie słuchać.
My? Ciebie?
A dlaczego już by nie widzieliście, jaki mam cios? A nie bójcie się, byle cicho siedzieć, nie podskakiwać, uważać, co mówię. A będzie wam ze mną dobrze, zobaczycie, jestem swój chłop. I pożartować mogę, i zabawić się lubię, tylko posłuch musi być.
Ładnieśmy wpadli.
Panie Gieniek! Co to za niegrzeczna mowa? Lepiej zdejmij pan buty!
Ulegam przemocy. Ale w duszy będę nim gardził.
A gardź, pan sobie, tylko zdejmuj, no! Ruszać się raz, dwa!
Mnie się zdawało, że to międzyludzkie rządzi nami, a za to ludzkie mści się zabijając nas. No teraz widzę, że to tylko Edek.
Może nie będzie z nim tak źle. On chyba pozwoli ci na dietę.
Wyczyścić?
Możesz je pan se wziąć. Ja się i tak przebiorę. Ciasna, ale można wytrzymać.
Chodźmy, Eleonoro, jesteśmy tylko parą biednych starych rodziców.
Tylko nie odchodzić mi nigdzie za daleko i czekać, aż zawołam.
Idziesz z nami, Alu?
Idę. On mnie kochał i tego już mi nikt nie odbierze.
No, powiedzmy, że to była miłość.
Ojciec coś mówił?
Co? Nie, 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 nic takiego.
Zdaje mi się, Arturku, że już nikomu nie jesteś potrzebny.
Panie Gieniu! Zatańczymy sobie.
Z panem? Wie pan, że nawet i zatańczę.
Pokazaliśmy.